Nie OTC bardzo obiegli.
Halo? Mr. Szymon.
Jest 1 HP ogólnie jeden. Jest rozlany czarny gówno wszyscy.
Już biały był, by the way.
Tylko w budynku widzę typów.
Jezu.
Co?
Mark Wallbang.
Pewnie za budynkiem też są. Chyba wpierdalam przed drabiną. Epicka to bomba, nie? Nad drabiną ktoś chyba dosłownie. Zagowałem.
Na górze jeden biega, na zewnątrz, gdzieś tu.
Wracaj tu. Heada dostałem z zewnątrz, kurwa. Uppercut 16 metrów.
Tu jeden za tym mam.
Podnieś mnie, podnieś mnie.
I can necro you, man. I don't wanna.
Tak, to nekruj. Trochę chujową pozycję sobie znalazłeś na to.
No wiem, wiem, ale już.
Kurwa, to jest bear trap. Nie wyskoczę, żeby to skowerować.
Spadłem!
No.
Chuj, ale żyjesz. O, oczywiście, kurwa, jak jest kurwa, to jest zbagowana i.
Na zewnątrz są. Dwóch typów daleko dosyć.
Tylko dwóch, bo jeden biegał wcześniej na blisko, tutaj miał ze ścianą.
Wiem, ale se poszedł.
Okej. Dlatego się pytam tylko, co nie było tam trochę dziwne.
Trzech typów podnieśli się chyba.
Bo on shotguna tu reloadował dosłownie ze ścianą, dlatego.
W tamtej okolicy się kręcą.
No bear trapy to jest nasrane właśnie. Ja biegłem, go rozbroiło.
Biały zastrzyk, Szymon?
O, siódme.
Leży krak, jak coś. Tylko mi się zbagował. Nie mogłem go użyć.
Nie wiem, czy to chcę. 75 metrów są.
Daleko dość są.
Ale no, trzymają się wszyscy w tym samym miejscu mniej więcej.
Je. A robisz 360?
Nie. Jeden gdzieś tu jest, ej. Się oddzielił.
Dokładny ping, czy nie? Czy dalej?
W tej okolicy. Może być dalej. Ej, czterech ludzi w ogóle. What the fuck? Tam jest dwóch i tam jest dwóch, gdzie wcześniej.
Tu jeden bleeduje.
Tu jeden się pali. Sędzia, gruba sędzia.
Mam go.
Mam trupa przy sobie.
Ktoś jeszcze żyje?
Tu jest, tu jest.
Zapalę sobie.
Sparksowany. Mam go.
Zabiłeś go. Chciałem go bomblancem dobić.
Gdzie ostatni? Bo czterech mówiłeś.
Jeszcze ktoś, jeszcze ktoś.
Tam obok Benzemosa gdzieś.
Ping jest tak niedokładny, że ja nie wiem, gdzie jest kurwa obok Benzemosa i ping.
Ping zły, zły.
Czekaj, biorę drugi totem.
Już spinguję. Nie, on jest teraz dalej, gdzieś tam.
A, jeden typ gdzieś koło ciebie, Benzema.
Bliżej ode mnie czy wyżej? No i wyskoczył do niej.
Możliwe, że to mag jakiś. Ale możliwe, że tam stoi nieruchomo, no.
A.
Tak, Max, szczerze.
To jest mag, to jest mag.
Sorry, ten ping mi się zablokował o ścianę.
Hello. Oh, look at this, so close, man. Dostała!
O!
Let's go!
Maro, splash mecza. A mi nawet wywalone.
Dobra.
To też miałem witnessa.
Już nie mam. Silencer coś próbuję. Chyba w pająkowie.
Silencer, no. Do mnie chyba.
To. To jeden na górze, dwóch tam.
Kurwa. Znowu mi jakiś spell. Tam bleedują raczej na górze.
To.
O fuck, ty tam siedzisz!
Jeden leży. Tak.
Wsadziłem się od ognia. Ja jestem do podniesienia.
Podnieś. Jednego zabiłem, z łukiem zabiłem i chłop mnie zabił drugi z uppercuta.
Grieferem jebany.
Jak to we mnie? Ja tak kurwa mam problemy.
Mogę? Jacek, masz nekro?
Próbuję.
Nakruję się.
Tylko mnie pająk grifował.
Na wprost nie był wtedy jak... Dobra, może nie. Ja się leczę. Ten trup jeden leży cały czas, co zabiję.
Mam jedną?
Na mnie. Atakowany leży.
Nice!
Tylko.
Dobra, ale jestem grieferem jebanym, report me, please.
Okej. Chłopie, ten to jest grieferem.
Się kurwa wysadziłem.
Kim jest? O, bo to jest to.
Ej, wyszli?
Wydaje, że on tutaj na dół wyskoczył.
Dwóch tu jest.
Kurwa, Slade pierdolony.
Kurwa, ja myślałem, że zeszli na dół. Powiedział, że dwóch i zeskoczyłem na dół, kurwa.
Też myślałem.
Ale mnie przebejdowaliście, kurwa.
Może skitra się inaczej było.
Pompa na mnie.
Teraz. Cały czas Slate'em.
Fucking hate, man.
A kurwa.
Nice. Nice.
Kurwa!
A pierdolę, że on się tak blisko podskradał.
No, myślałem, że jest tutaj, tylko nie spodziewałem się, że cweli.
Okej. No podkradam tym.
Kaczki.
Za nami śpi, no.
No.
Zombie tam stało. Nie wiem, czy się striggerowało. Ta, striggerowało się na kogoś. Biegnie tam zombie w stronę
Dobra, dobra, czekajmy, po prostu się skitrajmy tu mocno. Na karawanie. Nie ruszajmy się.
od compoundu. Jeden biegnie do nas.
Tak, jeden.
Oh my god, ale jesteśmy najgorsi.
Target jakiego to... Jak on był target, jakiego stagowałem i nie umarł za pierwszym razem?
Gdzie jego ziomeczki?
No bo z shotguna. Z daleka.
Jeden na compoundzie wcześniej striggerował Armoreda na Fishery.
Dobra, to trzeba podpalić.
Czej, czej.
Tutaj biegnie blue shirt jakiś.
A.
Okej. Dobra, kurwa, Józek, szybciej trzeba podpalić.
Już blisko jest. Gdzieś za tym. Tu mi jeden podchodzi.
Strzelam w drzewach.
Mam ją. Gdzie trzeci?
Zostagował gdzieś tam. Zostagowany? Leży.
Okej, mamy to.
Ja się, kurwa, mnie będzie tagował, bo zreplikuje się, kurwa, dwa razy potem, jak mnie staguje, to się zabije.
Pewno się ruszyli. Trochę.
To są bardziej po prostu z naszej strony budynku.
No.
Możliwe, no. To idę wieżę obczaić.
Ja też idę, ja się tam pobiję z wieży, bo mam Marksmana, może coś zobaczę.
Wiązka dynamitu. O.
Do mnie był.
Level Marksman tu jest. Chyba to wezmę i spróbujemy snajpić coś.
Lepiej tego zombie, lepiej zombie. Ja masz 5 HP od nowi. Strzelają do nas, więc uważaj jak coś. Nie widzę, skąd dokładnie strzela.
Widziałem, skoczył akurat. Do środka.
Sam łeb. Kurwa, no nie widzę go, nie widzę.
Tego okna. Mam go.
Próbować wbiec? O, drugiego.
Podnieś, podnieś za rączkę.
Dobra, wbiegam.
Ja za rączkę jestem do podniesienia. Biegniesz.
Mam drugiego. Zamknęli okno, kurwa.
What?
Możliwe, że zretapowałem, jak nie ma resilience'a. <laughs> Przez jakąś szparkę. Dobra, wracam po swój loadout. W ogóle nie wiem, czy mają jakieś trapy, czy nie.
Jeden tu na kucaka koło mnie chodzi. Na górze.
Zbejtuję go drabiną.
Dobra. Kurwa. Play 3.
Trafiłem się fall damage'em, kurwa. <sighs>
Ile mu to zadało?
Nie trafiłem tym, to nie był Slate, to był Terminus. Slate nie ma fire damage'a.
Oak tu leży.
Kaszą w czołg. W sensie zaczął tym. Za tym kamieniem. Zrobiłem jednego i stagowałem drugiego. Tam uciekają wzdłuż kamieni.
Do tyłu, do tyłu, tutaj do tyłu pobiegł. Do lewej jest, do lewej od kamienia.
Dwa trupy tam widziałem na drodze.
Stagowałem typa tu.
Jeszcze jeden?
Na mnie jest. Na mnie jest, na mnie jest dosłownie. On krwawi ciągle. Ma levelkowanie.
Ja się leczę, mam.
I can't.
Stagował go w tarczat. Jednak nie krwawił, musiał mieć coś, żeby szybko ściągnąć blida. Nie, krwawi, krwawi! Ale Józek, jesteś grieferem. Ale good job. <laughs>
Nie no, bo potknęło mnie, widziałeś to? Jakby zjechałem trochę i mi strzał zjebał całkiem.
Aha. Dobra, dobra.
Dwa.
O, spaliłem kogoś paski. Od zewnątrz tu!
Kusza. Dwa drzwi.
Już było do środka.
Tam stagowany lekko, ale to stąd pójdę, to duży dystans.
To była? To było.
Nie wiem.
Mogą nie palić wszystkich, wejść. Zgodnie.
Chcesz regenkę, Szymon?
Na. Znaczy jak masz dwie, to da, ale tak to wyjebane.
No mam, mam.
Sure.
Sam heavy bleeda.
O, jestem w środku, jestem w środku.
Ustagowany jeden.
Miałem bombę! Kurwa mać.
Jak to próbować? Mam próbować miejsce.
Nekro, no. To musi ktoś spuszować tę pozycję.
Połowa. Dawaj, Jodek.
Ja spuszuję.
Go, go, go! Już!
3, 2.
Bo nie widać tu nic.
Nie no, widać, jesteś ślepym kurwiem po prostu.
I can't. Przecież jest... Wszędzie jest zastrana mgła od eksplozywu.
Okej.
No, jesteś ślepym kurwiem.
Czemu nie było?